Dlaczego musimy zmienić przepisy kodeksu karnego dotyczące przestępstwa zgwałcenia?
Bo gwałt to nie jest jakiś tam występek.
Bo mamy dość tolerowania przemocy i zawieszania kar więzienia dla bandytów.
Bo tylko co setny gwałciciel trafia do więzienia.
Bo aż 80% z nas doświadczyło niechcianych zachowań seksualnych.
Bo tylko co dziesiąta skrzywdzona kobieta zgłasza gwałt, a w wypadku mężczyzn co 20.
Bo tylko tak oznacza zgodę, jakakolwiek czynność seksualna bez zgody to po prostu gwałt.
Prawo musi chronić ofiary, a nie sprawców.
Osoby pokrzywdzone innymi przestępstwami, np. pobicia, kradzieży, napadu, nie są narażone na pytania o ubiór, zachowanie czy wygląd. W przypadku kobiet, które doświadczyły gwałtu, tak się właśnie dzieje.
Prawo trzeba zmienić. Trzeba zmienić definicję gwałtu.
A ty dlaczego uważasz, że musimy zmienić definicję zgwałcenia? Powiedz nam, nagraj swój własny argument.
Pamiętaj, gwałt jest zbrodnią. Tylko tak oznacza zgodę. Popieram tą kampanię całym sercem i ciebie o to proszę.